Siemano, w moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie poranne wypuszczanie kur i kaczek. Zapraszam do oglądania. A najpierw dam im jedzenia. Takie zostało to. Takie resztki. Potem jeszcze przyniosę więcej tej pszenicy, tylko na razie tyle mam, potem przyniosę im więcej. Dobra. Bo dzisiaj pada i tam zrobiłem takie coś, żeby nie padało, żeby było suche cały czas jedzenie i wszystko. Wychodzą. No tamte reszty bez coś nie chcą wyjść, bo pada to. No. No powiększyłem ogrodzenie o prawie dwa razy więc większe mają niż mieli tutaj. No teraz to chodzą, jedzenie mają tu, wodę musimy wymienić. Tu mam takie, tu drzewko posadziłem tak samo takiego. I wystarczy mi takie ogrodzenie. No wychodzi następna. Jedzą. No kaczki już tam biegają. Musimy jeszcze wodę wymienić teraz. No, biegnie następna. <clears throat> No dobra, to było tyle w tym odcinku. Jak chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i widzimy się w następnym. Elo.